Cześć, witamy w kolejnym odcinku na naszym kanale Odskocznia. Dawno nas nie było, ale to nie znaczy, że nic nie robimy. Tak jak widzieliście w poprzednich e, filmach, zajęliśmy się wycięciami i wzmocnieniami wszystkich otworów tutaj w naszym kontenerze, w naszych czterech kontenerach. E, w tym momencie mamy to już wszystko skończone. Wszystkie okna są wzmocnione, tak jak widzieliście na poprzednim filmiku, w, w miejscu wzmocnień, tu gdzie idą ramy pionowe, są też e, wstawione takie stopki spawane z podstawką, tak żeby przymocować je do fundamentu ławy fundamentowej, żeby cała konstrukcja była jeszcze bardziej stabilna. Oprócz tego pojawiły się już wszystkie żebra, tak jak widzicie na łączeniu dwóch kontenerów. Są to żebra czternaście centymetrów, sto czterdzieści milimetrów, to są dwuteowniki. I za pomocą nich wzmocniliśmy całą konstrukcję, połączyliśmy ze sobą oba kontenery, bo na górze na tych dwóch kontenerach będzie docelowo taras. Tego jeszcze nie widzicie, bo pewnie nie obejmuje tego kamera, ale nie ma już też podłogi. Z podłogą naprawdę walczyłem bardzo długo. Finalnie e, skorzystałem z pomocy e, trz-, trzech osób, które, dwóch osób tak naprawdę, które przyszły i pomogły mi zerwać tą podłogę. Zaraz Wam opowiem, jak to robiłem. Tak jak widzicie, tutaj są zdjęte już wszystkie płyty kontenerowe. Jest to płyta o grubości prawie czterech centymetrów. Dosyć gruba, masywna, ciężka płyta. Jest ona jeszcze smolista i tak naprawdę się nie spali, jest impregnowana i nasączana różnymi substancjami. I docelowo nie chciałbym mieć tej płyty w domu, dlatego też zdecydowałem się na jej usunięcie. Są różne sposoby, tak jak w małym domku zrobiliśmy tak, że całą podłogę zalaliśmy żywicą epoksydową, tak żeby zamknąć tą powierzchnię, żeby nie było nic gdzieś tam nieprzyjemnego, jakieś zapachy czy, czy jakieś substancje nie przychodziły do naszego domu. Natomiast tutaj w dużym kontenerze, w dużym domu zdejmujemy całą, zdjęliśmy całą podłogę. Jak to się robiło? Dosyć prosto, już Wam opowiadam. A więc tak, używałem do tego, potrzebowałem zwykłej deski, w której za pomocą Wiertarki wyciąłem otwornicą takie oto kółko, dokładnie takiego rozmiaru. Po co to zrobiłem? Po to, bo ta płyta w środku była montowana za pomocą takich grubych śrub, szóstek bądź ósemek. Nie było <laughs> szansy, żeby je wykręcić, więc musiałem je dookoła rozwiercić aż do samej ramy kontenerowej i po prostu podważać płytę i wyciągać, więc tych otworów było na każdej płycie bardzo sporo. Na początku je liczyłem, ale później przestałem w połowie, <laughs> nawet wcześniej niż w połowie. Więc zrobiłem sobie taki przymiar, wyciąłem po środku kółko, następnie z otwornicy wyjąłem wiertło, stawałem nogami sobie na, na mój przymiar, przez otwór wsadzałem otwornicę już bez wiertła i na głębokość około czterech centymetrów wierciłem aż, aż do samej ramy kontenerowej, tak żeby płyta, płyta mi spokojnie później odeszła. I tak otwór za otworem, otwór za otworem. Niestety było to tak trudne i tak zmużne, że żmudne, że poprosiłem o pomoc dwie dodatkowe osoby. No i w ciągu trzech dni udało się to wszystko zrobić. Pracy a pracy. Ale podłogi już nie ma, ani na górze, ani na dole. Tak widzicie, już wygląda kontener bez podłogi i tak naprawdę bez większości żeber. Po konsultacjach z naszym konstruktorem i z architektem doszliśmy do wniosku, że możemy wyciąć co, co trzy żebra, czyli zostaje mniej więcej metr między kolejnymi żebrami, tak aby zlikwidować wszystkie mostki termiczne, bo te żebra tak naprawdę mają kontakt z obrysem całej metalowej konstrukcji i są naszymi mostkami termicznymi, więc wszystkich nie mogliśmy wyciąć, bo tak naprawdę one też spajają całą konstrukcję, natomiast zostawiliśmy co metr i tak, e, tak jest naprawdę wystarczająco. Co zrobiłem jeszcze tutaj? Dodatkowo e, piach, który tutaj widzicie na dole, on był na równo z naszą ławą fundamentową. Z tego względu, że pod spód musi iść folia, następnie płyta O S B i dopiero wtedy idzie styropian i, i ocieplenie pianą w podłodze. Bardzo mało miejsca było, żeby wsunąć płyty, nie, nie, nie rwąc folii. Więc postanowiłem, że trochę tego piachu wybiorę, około te pięć siedem centymetrów. Nie jest jeszcze do końca wyrównane i, i ubite, ale, ale to, to będzie w trakcie. No i to mi ułatwia, będę mógł naprawdę spokojnie wyłożyć to folią i następnie płytami O S B i następnie kłaść warstwy termiczne, warstwy ocieplenia. Wycinanie tych żeber kontenerowych też do prostych nie należy. Dużą, e, dużą kątówką trzeba było ucinać. Przy samej krawędzi się nie da, praktycznie zostaje te trzy centymetry zawsze e, wystającej powierzchni, ale to nic, bo ta część akurat tej dolnej ramy, wszystko będzie pianowane razem ze ścianami, więc to będzie ładnie zapianowane i, i, i nie będzie nam przeszkadzało. Więc zostają nam żebra co metr I w każdym kontenerze jest tak zwana gęsia szyja, czyli miejsce, w którym kontener łączy się z, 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 z ciągnikiem, czyli z, z tirem. Ma gruba stalowa płyta połączona tutaj poprzecznymi żebrami i wszystko wspawane jest do konstrukcji kontenera, więc żeby jej się pozbyć, musieliśmy ciąć w tym miejscu, tak jak jest zaznaczone. Te żebro zostaje jako żebro konstrukcyjne i wszystkie poprzeczne żebra trzeba było wyciąć. Problem też jest taki, że ta gęsia szyja jest tak ciężka, że nie, nie byliśmy w stanie jej e, tutaj z kolegą wyciągnąć samodzielnie, więc musieliśmy ją przeciąć na, na dwie części, a kolejne już będę przecinał na trzy. Więc e, tak wygląda gęsia szyja, a teraz zobaczcie, jak wygląda miejsce, jak już nie ma gęsiej szyi. Dokładnie tak wygląda, czyli żebro wzmacniające zostało, wszystkie reszty są wycięte. I tutaj tak samo, żeby zachować konstrukcję sztywną, za pomocą rury prostokątnej też co metr będą wzmocnione tutaj dwa wzmocnienia, tak ażeby tą konstrukcję trzymać. No i zapewne dziwi Was ta dziura za mną. Tak wygląda kontener, tak jest skonstruowany, że ma takie e, otwory tu przy części, w której się łączy z samochodem. Natomiast całość od tej strony będzie zaspawana blachą przed, przed zamknięciem. Z ciekawostek jeszcze, e, też widzicie, że tutaj mimo wszystko są prześwity między ławą fundamentową a ramą kontenera są prześwity. Jak tylko pojawi się w środku ocieplenie, warstwa ocieplenia zamknięta e, folią, żeby... Kawa moja. Jak tylko się pojawi tutaj warstwa ocieplenia w środku, będę miał możliwość zrobienia podlewki od zewnątrz. Jest to podlewka typu pagel, szybko schnąca. Na zewnątrz zostanie zrobiony mały szalunek, tak żeby nie wypływało i całość dookoła, wszystkie kontenery zostaną zalane tą podlewką betonową. Dlaczego? Można by było to pianować, ale problem jest taki, że boję się, że jeżeli zapianuję to, nie uchroni mnie to przed szkodnikami, czyli myszy, nie myszy, gryzonie będą przez pianę się przegryzą i będą wchodziły pod, pod dom, pod warstwę ocieplenia, więc dlatego wylewka betonowa spełni swoją funkcję. To samo będzie na dole, tak samo wylewka betonowa będzie na górze, pomiędzy konstrukcją a konstrukcją nośną całego domu, a ramą kontenery, ramą kontenerów górnych.
Tak, część, część z Was na pewno zapyta, wow, ten projekt już się ciągnie tyle czasu i w ogóle. Taka jest prawda, się ciągnie, ale tak naprawdę e, gdzieś tam e, sytuacja covidowa nas zatrzymała. Następnie ruszyliśmy dopiero w tamtym roku, gdzieś, gdzieś w lipcu. E, no i, no i, no i tak, tak lecimy. Większość rzeczy robię praktycznie sam, gdzieś tam z pomocą Sławka, który mi pomaga. Jeżeli muszę, to korzystam z firm zewnętrznych, więc nic nas nie goni, robimy to swoim tempem powoli, więc zapraszam do obserwowania. W krokach w dalszych odcinkach. Więc po pierwsze musimy usunąć żebra z górnych kontenerów. Następnie mamy już zaplanowane wstawienie okien, więc wstawimy dookoła wszystkie okna. Kolejnym etapem będzie wykonanie tutaj dachu między dwoma kontenerami. Na razie takiego typowo ten, który jest w projekcie, natomiast docelowo będzie to wszystko jeszcze zasłonięte przez taras. Na razie zostawiamy tylko i wyłącznie zabudowę, zabudowę dachu i zamknięcie po obrysie, czyli zamknięcie tamtej ścianki w lekkiej zabudowie i frontowej ścianki w lekkiej zabudowie, tak abyśmy mieli zamknięty cały obrys i wtedy zabieramy się za warstwę ocieplenia. Oczywiście pojawia się masa, masa, masa pytań, masa takich małych kruczków tak zwanych, których nie, w projekcie nie mamy rozwiąz- opisanych, jak mamy to rozwiązać, więc y, musimy trochę wspomagać się wiedzą naszego architekta i konstruktora, dlatego też to trochę dłużej trwa, ale myślę, że pytania na wszystkie, odpowiedzi na wszystkie pytania znajdziemy i, i będziemy sobie powoli posuwać się dalej do przodu. Także obserwujcie dalej, a my zabieramy się do roboty.